Z Ewangelii według świętego Łukasza. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczyli mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego. I mówili: czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu, w swojej ojczyźnie, tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy, w Kafarnaum. I dodał: zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.
Kochanie, zostaw już te garki, potem się umyją. Chodź tutaj, jest, jest ważny temat.
No ale wiesz co, jest tego trochę do umycia, ja bym to teraz umyła.
Ale zostaw, chodź, tutaj, popatrz. Pamiętasz, o samochodzie rozmawialiśmy ostatnio.
No.
Chodź, siadaj.
No dobra, ale szybko, bo bym tam chciała sobie te garnki teraz umyć.
No słuchaj, pamiętasz, nie? Rozmawialiśmy o tym samochodzie, ty mówiłaś tam, że u jakiejś koleżanki widziałaś.
No, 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 no.
No, rozumiesz, no.
No tak, Mariola miała nowy kolor, mają.
No właśnie, nowy kolor.
No, no.
No słuchaj, no świetny jest ten model. Jak dla mnie rewelacja. Myślę, że no możemy, możemy pójść i właśnie w ten model i go kupić. No tylko tak, kurczę, wszystko fajnie, ale nam troszkę jednak brakuje. Nie wiem, chyba z dziesięć tysięcy, no.
Brakuje nam? No co ty, przecież tyle pieniędzy mamy.
No, Mamy tam te, co prawda...
Przestań. Chodzi o to, żeby był nowy kolor, żeby było widać, że to jest nowy samochód, wiesz. Żeby coś innego niż ten srebrny, ciągle tylko tym srebrnym.
No, poza tym ma już swoje lata. Prawie trzy lata mu już stukną. No dwa i pół, prawdę mówiąc. No to
No to, to już jest stary samochód, już jest, powiem ci, trochę wstyd. Trzy lata jeździć samochodem.
też tak myślę. No i popatrz, ten model jest według mnie świetny, tylko tak jak mówię.
Ale czerwony musi być.
Dobrze, kolor to na końcu się wybierze. Problem jest taki, że nam trochę brakuje, wiesz, no mamy te sto dwadzieścia, no tak niecałych dziesięciu nam brakuje, no i kurczę, coś trzeba wymyślić, nie? O! Ktoś dzwoni, to otworzę.
Ciekawe.
Kogo niesie o tej porze?
Umawiałeś się z kimś?
No popatrz, kochanie, zacny kuzyn Norbert nas odwiedził.
Norbert, ale cię dawno nie było u nas. No super, że przyjechałeś. Napijesz się może czegoś?
Siadaj, siadaj.
Y, chętnie, chętnie jakąś herbatkę, może być woda, może
Dobra, może być woda?
Siadaj, siadaj.
być...
No, było szybko.
A, dobrze. Słuchajcie, kochani, poczekam jeszcze na Zosię, bo...
No, co tam, Norbercie, u ciebie?
Najważniejsze, żebyśmy sobie pogadali.
No właśnie.
Kochanie, tobie też wodę nalałam od razu.
A, dziękuję.
O, dziękuję.
Ja nie chcę teraz.
Nie chcesz, co?
O.
Słuchajcie, kochani, y,
Świetnie.
Co tam u ciebie?
jako że jesteśmy tacy, tak, tak blisko sobą żyjemy, tak się dobrze znamy, no, no nie miałem, nie mogę sobie wyobrazić, że mógłbym powiedzieć o tym najpierw komuś innemu niż
No?
I co się stało?
wam.
Co się stało?
To jest dla mnie wspaniała rzecz i wspaniała y, sprawa, którą chciałem się z wami podzielić.
No.
Otóż słuchajcie, y, poznałem niedawno takich znajomych. Y, y, są to osoby, z rozmowy później wynikło, które y, no po prostu tak ciężko im się wiedzie, ciężko im w życiu. I no akurat wtedy, kiedy ja ich poznałem, to byli w takiej sytuacji, yy, że mieli niepopłacone rachunki. Yy, już im komornik groził, że będę, będzie eksmisja.
Mm. No to
No zdarza się.
Yy,
ładnie, ładnie się załatwili.
Zdarza się. No.
zdarza się, ale no tacy wspaniali ludzie i postanowiłem im pomóc.
No.
Pomóc.
Słuchajcie, po...
Załatwiłeś im jakie, jakąś pomoc tam w mopsie czy coś?
No właśnie nie, bo wiecie jak z tym mopsem, jak to jest, urzędy i tak dalej, długo się pewnie czeka. Ja postanowiłem, że yy, od ręki to załatwię, popłaciłem im, słuchajcie, te rachunki.
A ty bieżące tylko, nie?
Tak.
To co im tam...
No wszystko, co mieli yy, wstecz, tak, odsetki tam już zaczęły im narastać.
Wszystko? A dużo im tego tam się nagromadziło?
Witold, słuchaj, razem to było tego prawie dziesięć tysięcy.
Ile?
Ty zwariowałeś?
No nie,
Dałeś
dziesięć tysięcy.
serio.
obcym ludziom dziesięć tysięcy!
dziesięć tysięcy.
Słuchajcie, obcym ludziom, to prawda, obcym, no nie zdążyłem ich nawet dobrze poznać, zgadza się.
Norbert!
Norbert.
Ale byli w ogromnej potrzebie.
Wyobrażasz ty sobie obcym ludziom dać dziesięć tysięcy?
Słuchaj, Norbert, to są obcy ludzie.
No.
My tutaj z Zosią właśnie akurat rozmawiamy i nam właśnie takiej kwoty, powiedzmy, brakuje do tego, żeby kupić sobie w końcu ten samochód nowy, no bo, no bo stary już jest stary, no to trzeba by go
Nowy? Ale przecież
Wiesz co, no już trzy
wymienić.
stary, przecież nowy, ten nowy jest nowy przecież.
lata nie jeździ, ponad chyba.
No, Norbert, słuchaj, popatrz tutaj, o, popatrz.
No tak, no.
Niezła bryka, nie?
Ten rocznik, no.
Tutaj jest yy,
Taki czerwony mi się zamarzył.
Zgadza się.
ta, ta nowa...
Nam brakuje dziesięć tysięcy, a ty obcym ludziom dajesz. Norbert,
Popatrz, ma tą nową wersję kontroli
Wiecie co, on prawie się...
nie spodziewałam się tego.
trakcji, widzisz? To jest dobry system.
Tak, no. Ale tak jak się patrzę, to prawie jest taki jak tamten.
No. Ale słuchaj, no Zosi już się ten kolor, ten obecny opatrzył, to trzeba jakieś zmiany, nie?
Hmm.
No popatrz, no i ja nie rozumiem. O obcych ludziach tutaj mówisz, że jakieś dziesięć tysięcy, tu przychodzisz do nas i, i rodzinie nie pomożesz? Zawsze przecież wszystko, wszystko razem tego, a tutaj mówisz o jakichś obcych ludziach, że im pomagasz?
Tak, tylko oni bez tej mojej pomocy by zginęli,
Norbert, no co bez twojej pomocy?
Dziwnie, dziwnie,
no.
A od czego jest mops?
dziwnie.
No.
No zgin- zginęliby chyba, nie?
Norbert, słuchaj, wynoś mi się stąd, bo ja tego nie rozumiem i takie informacje przynosisz, że naprawdę.
Szkoda gadać. Nigdy się tego auta nie doczekamy.
Chłopie, idź już i naprawdę nie ma o czym gadać.
Tak jak widzieliśmy w scence, Norbert został odrzucony przez swoich najbliższych, bo tak naprawdę oni nie potrzebowali wcale nowego samochodu. To była ich zaś- zachcianka. To było coś y, takiego y, tak naprawdę niepotrzebnego. Nie, nie musieli kupować tego nowego samochodu. Przecież ten, którym jeździli do tej pory, tak naprawdę był y, w doskonałym stanie. Po prostu miał niemodny kolor, wyszedł już nowy y, rocznik, nowy model i trzeba było zmienić. Po prostu zwyczajna zachcianka. A y, znajomi Norberta byli osobami, y, które były w potrzebie. Y, dzięki Norbertowi y, oni mogli y, dalej y, funkcjonować, mogli dalej żyć. On im pomógł. Y, mogli stanąć na nogi. I pokazaliśmy y, taką scenkę, żeby zobrazować y, to, w jaki sposób y, działał Pan Jezus. Przychodził tam, gdzie była wiara, gdzie była prawdziwa potrzeba, żeby zadziałał, a nie tam, gdzie osoby chciały tylko cud zobaczyć, żeby coś fajnego wydarzyło się również u nich.
Powoływały się na to, że y, są tej samej y, narodowości, tak? Że, są, że, że Jezus jest y, z tego samego miejsca, co oni, więc tylko ze względu na to y, oczekują, że On sprawi dla nich cud.
Mhm.
Tak samo właśnie pokazywaliśmy w scence, że y, Zosia z Witoldem chcieli pieniędzy od y, Norberta, dlatego że on jest ich kuzynem, więc im musi pomagać, a nie jakimś obcym ludziom. Tak właśnie w Ewangelii czytamy, że Mieli pretensje do Jezusa o to, że On właśnie pomaga innym z innych miast.
Od jakiegoś czasu jest u mnie takie zaufanie Panu Bogu. Yy, nie tylko takie, że sobie myślę, że Pan Bóg śmieje się z moich zachcianek, tylko właśnie nawet takie ludzkie moje pragnienia Mu oddaję, wiedząc, że skoro On jest moim Bogiem, skoro On jest moim Zbawicielem, skoro On jest moim najlepszym przyjacielem, to On nie chce mi zabierać, ale On chce mi dawać. Daje mi dużo, a może takie moje właśnie ludzkie pragnienia czasami nawet może zrealizować i realizuje. Także oddaję Mu to wszystko i, i jestem spokojny, bo wiem, że mogę Mu zaufać, bo On ma dla mnie to, co jest najlepsze w odpowiednim czasie.
Myślę, że często zdarza się tak, ja też tak miałam w swoim życiu, że my zasypujemy Jezusa właśnie takimi swoimi zachciankami, żeby spełnił nam to, żeby spełnił tamto, ale w, w tym wszystkim też właśnie nie może zabraknąć takiego serca i przede wszystkim zaufania Jemu, że um, to On najlepiej wie, które te nasze zachcianki są takimi potrzebami prawdziwymi, które um, wymagają tego, żeby właśnie w tym pomóc. My, my czasami mm, oczekujemy jakiegoś cudu od razu, a tutaj też potrzeba po prostu takiej cierpliwości, właśnie zaufania Jezusowi, że On chce dla nas dobrze i um, będzie właśnie z każdej sytuacji y, takie dobro płynęło, tylko my musimy chcieć je też zobaczyć i, i na nie poczekać.
Mnie skojarzyło się tutaj z tymi, z tymi słowami: lekarzu, ulecz samego siebie, dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy, w Kafarnaum. Ostatnie spotkanie z Szymonem Hołownią i pytanie właśnie, no czym dzisiejszy Kościół może zachęcić ludzi, którzy może mają z tym Kościołem na bakier, czy daleko do tego Kościoła, czym, e, czym Kościół może zachęcić ludzi, żeby, żeby do niego e, wstępowali, czy do niego powracali. I ym, bardzo fajna odpowiedź, że Kościół to nie jest właśnie ym, instytucja, ym, ym, która ma się komuś podlizywać, nie? Że, że właśnie no, w Kościele jest pełnia szczęścia, w Kościele jest pełnia e, miłości, e, w Kościele jest Jezus. I y, tu nie trzeba y, jakichś reklam i właśnie podlizywania się komuś po to, żeby no chodź do nas, bo my jesteśmy tacy, y, tacy super. Um, I to były też dla mnie, no to były też dla mnie ważne słowa, że żeby też wyjść z takiego um, um, przeświadczenia, że to właśnie my takie sierotki i trochę tak trzeba ludziom ludzi, ludzi wołać, jakoś się tam podlizywać i iść na kompromisy.
Mhm. No właśnie, a nie trzeba, bo w Kościele mamy pełnię szczęścia, bo w Jezusie jest pełnia szczęścia. Może nie tyle w samym Kościele jako instytucji, ale właśnie żywa wiara w Jezusa daje nam tą radość i to szczęście.
Dokładnie, że Jezus gwarantuje, że y, ty możesz być szczęśliwy, nie musisz być bogaty, nie wiem, nie musisz być y, y, zdrowy. Y, tak,
Nie musisz mieć wszystkich zachcianek spełnionych, które chcesz.
Samochodu nowego.
na przykład, ale, ale możesz być człowiekiem szczęśliwym. I druga rzecz, która mnie w tym fragmencie też uderzyła, to, to ta część, gdzie na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. Jakoś tak bardzo uderzyły mnie te słowa tego, i wyobraziłam sobie to, tego gniewu tych ludzi um, wobec Jezusa, który przecież um, przemawiał, którym tak dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust Jego. A później, że ci ludzie tak się zagniewali na Niego, że oni pod, że to było, musiała być ogromna złość, ogromny gniew e, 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 tych ludzi, że oni właśnie wyprowadzili Jezusa na, na tą górę i stamtąd chcieli go strącić, nie? I tak jakoś, e, e, nie wiem, tak jakbym od, współodczuwała to z Panem Jezusem, że to musiała być, e, że to mogła być taka trudna, e, trudna sytuacja.
Ja,
No, dla mnie, dla człowieka byłoby bardzo trudno i tak.
ja też się trochę przestraszyłem, jak mój y, dobry kuzyn mnie wyrzucał z y, taką agresją z domu.
Dokładnie, a co dopiero taka grupa ludzi, nie? I to jedną osobę, no. I to jeszcze właśnie, no tak naprawdę jest tutaj, chcieli go strącić, no, czyli go chcieli zabić, nie?
Właśnie chcieliśmy pokazać przez tą scenkę na końcu, to właśnie było takie mocne, że, że wyrzucamy tego e, kuzyna Norberta, że właśnie Jezus został odrzucony, tak naprawdę wydawałoby się bliskie osoby, a one go wyrzuciły, bo się zdenerwowały, bo on im czegoś nie spełnił, właśnie jakiejś zachcianki, że nie o, nie o to chodzi tak w ogóle w życiu, żeby na czymś takim bazować, że ktoś nam musi coś dać.
Mhm.
W życiu y, trzeba nauczyć się rozróżniać, co jest y, naszą zachcianką, a co potrzebą. Jezus niekoniecznie spełni wszystkie nasze zachcianki, ale jeżeli zaufamy, na pewno zaspokoi wszystkie nasze potrzeby.